Brakuje Ci modeli do Twoich wizualizacji wnętrz? Dziś pokażę Ci, jak je zdobyć. Przechodzisz na tą stronę, następnie logujesz się tutaj, wpisujesz odpowiednie dane. Po ich wpisaniu zaloguj się tym przyciskiem, wpisz e-mail i hasło, a następnie wciśnij Freebies i już masz dostęp do darmowych modeli. Lista darmowych modeli do przetestowania jest dość długa. Jeżeli dojdziesz do samego końca, możesz rozwinąć ją jeszcze bardziej, wciskając ten przycisk. Jeśli chodzi o modele, są to różnego rodzaju formaty, czyli jeżeli klikniemy tutaj, możemy zobaczyć, w jakich formatach możemy sobie ściągnąć model. Tu jest na przykład do 3ds Maxa, którego uczę. Jeśli chcesz się go nauczyć, zapraszam. Zobaczmy, czy może będzie coś z większą ilością formatów, na przykład taki dość tutaj był oryginalny zegarek. O, zobaczmy ten. I tutaj już mam więcej formatów, czyli Autodesk, SketchUp, OBJ, FBX, czyli już bardziej uniwersalne formaty do Archicada, do Twinmotion, których też uczę. Cinema 4D, no 3ds Max, SketchUp. Jeżeli nas interesuje jakiś konkretny format, to musimy go zaznaczyć. Jeżeli oczywiście nie wiemy, to lepiej zaznaczyć wszystkie i wtedy sprawdzić w swoim programie, czy któryś z nich jest obsługiwany. Następnie wciskamy ten przycisk. Chwilę to potrwa. Oczywiście, jeżeli masz ustawioną przeglądarkę, to spyta się, gdzie zapisać. Jeżeli nie, to pobierze się w dokumenty pobrane i tam musisz tego szukać. Proponuję tworzyć katalog modele 3D, jeden główny i tam podkategorię, gdzie zapisujemy sobie modele. Jak widać, jest to zip. Jeżeli jest to zip, RAR, 7-zip, to zawsze później należy to rozpakować. Na przykład w Windowsie jest to prawy klawisz myszy i wyodrębnij. W ten sposób ściągasz sobie darmowe modele. Jak widać, jest ich sporo. Oczywiście są też płatne, także zapraszam Cię, pobieraj, powiększaj swoją bibliotekę modeli. Mam nadzieję, że film Ci się podobał. Jeżeli tak i potrzebujesz jeszcze więcej modeli tekstur, to zapraszam Cię na kolejne, gdyż na kanale jest ich dużo i przedstawiam na każdym oddzielną stronę, gdzie możesz pobrać mnóstwo darmowych modeli i tekstur. Jeżeli chcesz bardziej zaawansowanych funkcji, zapraszam Cię na korepetycje ze mną z tworzenia projektów architektury wnętrz i ich wizualizacji. Cześć! Zapraszam Cię na kanał YouTube, gdzie znajdziesz więcej filmów dla architektów i projektantów.